Bolesławiecki Szpital Świętego Łukasza od kilku lat nieustannie prowadzi inwestycje modernizacyjne kolejnych oddziałów i dokonuje zakupów sprzętu niezbędnego do prowadzenia wysokiej jakości diagnostyki oraz leczenia chorych. Szpital jest właśnie w trakcie doposażania się w kolejne urządzenia, które podwyższą jakość leczenia.
Realizujemy w chwili obecnie program, który jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej z programu Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. I ostatnim tak naprawdę rzutem na taśmę ze środków postpandemicznych realizujemy projekt, który dotyczy zakupu i wyposażenia naszego szpitala w niezbędny sprzęt diagnostyczny i leczniczy.
Tym razem chodzi o nowoczesny tomograf, dwa aparaty do zdjęć R T G, pięć urządzeń do U S G, kardiomonitory, pompy infuzyjne i wiele innego sprzętu, a w tym na przykład endoskop do diagnostyki nowotworów płuc.
Jest to niezwykle niezbędny sprzęt dla naszego funkcjonowania, dla ciągłości naszego funkcjonowania, ale również poprawy jakości funkcjonowania. Przy okazji tego projektu, przy okazji realizacji y, tych zakupów y, doinwestowaliśmy ze środków własnych szpitala y, i w chwili obecnie jest montowany nowy, najnowocześniejszy w regionie rezonans komputerowy. To będzie już drugie tego typu urządzenie w naszym szpitalu.
Kolejne takie sprzęty są potrzebne z tego względu, że te funkcjonujące już mają duże obłożenie, co powoduje kolejki w oczekiwaniu na diagnostykę. Większa ich liczba da więc efekt w postaci skrócenia się kolejek.
W chwili obecnej wykonujemy około sześciuset badań tomografem komputerowym i około wykonujemy stu zdjęć, zdję-, zdjęć R T G dziennie. Yy, Nowoczesny sprzęt przyspieszy te procedury i jednocześnie skróci maksymalnie kolejki, ale również zabezpieczy nas na przyszłość, bo stary, zużyty sprzęt został już wymieniony najnowocześniejszym sprzętem. Przykład rezonansu magnetycznego to również wprost proporcjonalne ograniczenie kolejek, które nas tak bardzo boli, że pacjenci muszą czekać nawet kilka miesięcy na wykonanie badań.
Te ostatnie wydatki szpitala to osiem milionów złotych na zakup sprzętu w ramach projektu dofinansowanego z zewnątrz i dwa miliony złotych na zakup urządzeń z własnego budżetu szpitala.